Czy wiesz, że?
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Volvo pokazało światu swój długo oczekiwany model sto czterdzieści cztery. Jego prezentacja była dość nietypowa, ponieważ w sali bankietowej Lorensberg w centrum Göteborga podczas przenoszenia drewnianych skrzyń skrywających trzy nowe egzemplarze Volvo sto czterdzieści cztery do sali wtargnęła policja, która ewakuowała wszystkich z powodu podejrzenia ukrywania się w sąsiedniej sali dwóch poszukiwanych zabójców. Mimo tego incydentu nowy model spotkał się z dużym uznaniem wśród dziennikarzy i przyszłych nabywców. Volvo sto czterdzieści cztery zapoczątkowało nowe oznaczenie modeli, w których pierwsza cyfra odpowiadała serii, druga liczbie cylindrów, a trzecia liczbie drzwi. Seria sto czterdzieści przyczyniła się dodatkowo do rozwoju zarówno bezpieczeństwa biernego, jak i czynnego. Nadwozie zostało wzmocnione o klatkę bezpieczeństwa i otrzymało strefy zgniotu. Układ hamulcowy wyposażono w hamulce tarczowe i zawory redukujące, które zapobiegały blokowaniu się kół podczas gwałtownego hamowania. Dziś znane jako A B S. Wewnątrz zastosowano dzieloną kolumnę kierownicy, deskę rozdzielczą z ramą chroniącą przed kolizją. W późniejszych latach wyposażeniem standardowym stały się zagłówki, zwijane pasy bezpieczeństwa i urządzenie przypominające o zapięciu pasów. Volvo z serii sto czterdzieści wyposażone było początkowo w silnik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra i mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych lub dziewięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych, znany już z modelu Amazon. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku do gamy silników dołączył dwulitrowy motor o mocy osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych i stu koni mechanicznych, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku dostępna była również wersja studwudziestokonna z elektronicznym wtryskiem paliwa. Volvo zakończyło produkcję serii sto czterdzieści w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z imponującym wynikiem milion dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden egzemplarzy. Ta seria przyniosła pierwszy milion sprzedanych samochodów i wzmocniła pozycję Volvo na rynku motoryzacyjnym.